Wiem, że nie raz już o tym gadałeś, mianowicie, że nie do końca jest ci na rękę, że jesteś kojarzony ze swoimi prankami. Chyba teraz na początku też, jak mówiliśmy o tych prankach, to byłeś spoglądasz w kamerę?
A tak, patrzę sobie, bo wiesz, nie wiedziałem, że będzie widać stopy, przyszedłem w klapkach i skarpetach.
A w ogóle bo <laughs> ty jesteś w ogóle pierwszy raz w studio, nie?
<laughs>
W Cage'u. Nie miałeś nigdy tutaj...
No, jeszcze zbliżenie mi robi.
<laughs>
<laughs> Nie no, wiesz, pierwszy raz jestem na gali Fame Mma, to jak miałem być w Cage'u?
Znaczy nie o to chodzi, tylko...
W studiach to ja bywałem w życiu.
Tak, ale no tak.
Nawet studiowałem psychologię.
<laughs> Jesteś ogólnie, bo wiesz, my zapraszamy czasami gości, nie? I no jasne.
Takich, co nie walczą? A, to nie wiedziałem.
Wiem, że nieraz już o tym gadałeś, o tych prankach, więc powracam do mojego pytania, bo ono jest dość złożone. Jest to przeszłość, którą zostawiłeś za sobą, ale mimo wszystko dalej stanowi ona jakieś pasywne źródło dochodu, nie?
Mhm. Tak, ale bardzo jakieś nikłe, wiesz, bo tam demonetyzują.
W pewnym... A jesteś w stanie... Nie wiem.
Tajemnica, panie kolego.
No dobra, okej.
Ale wiesz, co jest najgorsze?
Bo ciekawi mnie to po prostu jako ja osobiście, jako twórca, jestem ciekawy, jak długo jest w stanie taki film zarabiać i nie mam, znaczy mam jednego zagranicznego kolegę youtubera, gdzie wiem, na jakich on CPM-ach bazuje i to jest rzeczywiście naprawdę czasem gdzieś tam wchodzi to na banie, że tą samą pracę, którą wykonuje ktoś za granicą, jakby ta sama proporcja pracy jest nieadekwatna do tego zysku, a robisz to samo, wiesz, o co chodzi, nie?
Mhm. Mhm. Niby tak, ale nie do końca, bo w Polsce nie są takie złe stawki. To wy youtuberzy tak, ja też jestem youtuberem, ale właśnie wszyscy tak narzekają, o jakbym za granicą robił, to bym kokosy.
Znaczy też mi się wydaje, że nie są, nie?
I tak w Polsce się świetnie zarabia na AdSense. Tylko trzeba robić filmy. Co do pranków, to no, zmienił się regulamin YouTube'a. Ja miałem kiedyś prank, z którego najbardziej byłem dumny, to nie był Spider-Dog, tylko był Gandalf, że tramwaj przyjeżdżał i tak dalej. I YouTube mi to usunął, bo stwierdził, że to jest zbyt niebezpieczne. I mi mega jest przykro z tego powodu, bo dzięki właśnie Gandalfowi ja wbiłem ten pierwszy milion subskrypcji w Polsce. To był dla mnie taki, wiesz, ważny film, istotny bardzo w mojej karierze YouTube'owej.
Który miał wpływ na jubileuszowy milion.
Tak, tak, a tutaj mi zdjęli, odwoływałem się, ale wiesz, nie kasują z YouTube'a Homunculusa, a kasują tutaj.
No, proszę nie atakować. <laughs> Nie no, ale no to, bo w pewnym sensie gdzieś to...
A to jest prawda, że projekt Homunculus się udał i on <laughs> dorósł i to jest UEFA i występuje u ciebie na kanale.
Tak, i UEFA, tak, gadałeś mi to przed programem, rzeczywiście tak, że są... <laughs> Nie, to nie jest prawda, stary. Ale jeżeli by była, to musiałbyś przyznać mi gdzieś tam jakiś honor, że byłem w stanie wyhodować przez te 14 lat
Ukrywałeś go w piwnicy, ale ty się wstydzisz tego projektu?
homunculusa?
Tak.
No jest to dla mnie, stary, jakiś kurde ten, nie?
Ale to wiesz, to ludzie przeróżne rzeczy robili. To takie bardziej śmiechowe było.
Znaczy, tylko ja tego nie robiłem, stary, wiesz, no Każdy wie, czym jest homunculus chyba, nie? Bo to było w tym czasie. Jeżeli ktoś nie wie, to niech sobie sprawdzi w internecie. W każdym razie tam nie było, stary, spermy, nie? <laughs> Tam było, stary, tam było mleko w strzykawce.
<laughs> Oczywiście ja nie chcę wchodzić w szczegóły. Ja nie chcę wchodzić w szczegóły.
Od początku to był przecież no taki kurde troll, nie?
Nie, no tak, ale wiesz, no właśnie troll, ale mam wrażenie, że ty się tego w pewnym momencie bardzo wstydziłeś.
No.
A uważam, że wiesz.
W pewnym momencie tak, bo stało...
Mało kto w to, każdy, kto miał jakiś zalążek inteligencji, no to wiedział, że to beka i robienie sobie śmieszna w ogóle akcja.
No jasne. Ja pamiętam, stary, jak wrzuciłem ten film. No i
Ale wiesz, dzieciaki uwierzyły, nie? Kiedy będzie rozwiązanie, czy się udał ten projekt?
no jasne.
Kurczę, Boxdel, udało się? Coś się wykluło?
Kiedyś w ogóle było też tak, że jak tworzyłeś film na przykład, to było trochę inne komentary, bo nawet nie mogę tego nazwać komentarzy. To było wykorzystywanie hype'u i trendów z zagranicy, które komentowałem na język polski, wykorzystywałem wideo i materiały gdzieś tam w sieci. No i tak jak robiłem Boxdela za czasów tych złotych ciekawostek, tych mitów,
Co tam tak strzela?
no nie wiem.
Nie spalimy się tutaj?
<laughs> Nie, no raczej nie.
<laughs> Nie, no wiem, wiem. Bo ten...
W każdym razie kiedyś tak było, że rzeczywiście, jeżeli było coś takiego fajnego za granicą,
Tak, bo ten projekt był chyba w Rosji, nie? Jakoś tam.
to było w Rosji, tak.
No ale nie ma co o tym gadać. Było, minęło.
No, nie ma co gadać o tym, bo to gdzieś tam mamy swój czas antenowy, chociaż i tak wydaje mi się, że ten cage będzie na pewno dużo dłuższy niż zwykłe cage.
To dobrze, to dobrze.
W każdym razie, jak z perspektywy czasu oceniasz swoją ewolucję? Jak oceniłbyś Sylwka Prankstera z przeszłości do dzisiejszego Sylwestra Watahy? I czy jesteś w stanie powiedzieć mi, co będziesz robił za parę lat?
Mm.
Oczywiście, bo ja tak, ja przygotowując te pytania o Indiach, czyli wrócę do tego teraz, nie brałem pod uwagę tego, że to są jakieś plany z teamem i tak dalej, tylko raczej właśnie wydawało mi się, że w momencie, gdy zbudowałeś taką społeczność, jaką masz teraz, czyli Watahę, oddaną grupę, która za ciebie zabije, no oczywiście w sieci, gdzieś tam, no masz takiego PR-owego digla, nie?
Mm. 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 Mm.
W którym możesz po prostu strzelić headshota dla youtubera, który odjebał.
Nie, ja tak nie uważam, bo Wataha to jest mądra grupa. Jeżeli ja przygotuję jakiś film i moje argumenty będą jakieś wymyślone i ktoś nagra odpowiedź i udowodni, że ściemniłem, to nie będzie tak, że Wataha będzie twardo stała, nie, Wardęga i tak ma rację, mimo że nie ma racji. O, to są mądrzy ludzie i powiedzą, no sorry Sylwester, ale tym razem to wymyśliłeś w ogóle sobie.
No wiadomo, oczywiście, tak. Tak, tylko że gdyby na przykład nie było Sylwestra Watahy i ktoś by sobie odpierdalał na boku, to nie byłoby tego, kto te pochodnie poprowadzi. I tutaj bardziej mi o to chodzi, nie?
Już dużo jest kanałów komentarii.
Ale nie taki jak twój.
No jakoś teraz mi dobrze idzie, ale to właśnie, wiesz, jest dla mnie duże zaskoczenie. A co do tej ewolucji całej, dla mnie jest miłe to, że wiesz, kiedyś byłem wysoko, później szukałem tej swojej drogi, wy się śmialiście, youtuberzy, tak jak na konferencji powiedziałeś, robiliście sobie bekę ze mnie, że mi nie idzie.
Na jakiej?
No na ostatniej konferencji.
Ale jak? Ja nie mówiłem, że ci nie, że ten.
Nie, no przecież nawiązywałem, że Mandzio mówił na streamie, że youtuberzy wyśmiewali mnie w kuluarach i ty powiedziałeś, że faktycznie tak było. Ale luz, ja się nie gniewam za to.
Tak, ale nawet stary, tylko nie dam sobie zarzucić tego, bo ja stary,
Nie no, przytaknąłeś mi wtedy, że tak było, że też się śmiałeś ze mnie trochę.
ja się nie śmiałem, że słyszałem, że się w kuluarach śmiali, ale też musisz przyznać, że twojego było za czasów Esa Wardęga, gdzie zrobiłeś psa pająka, to miałeś ego wyjebane w kosmos, stary, i to jest w stanie potwierdzić wielu twórców, nie?
Aha. Mhm. Mhm. Tak, ale...
Bo i dlatego śmiali się z ciebie, bo w momencie, gdy sytuacja spod Campanile chociażby, PGA bodajże, sytuacja spod Campanile hotelu chociażby, gdzie tam mówiłeś coś o tym, że masz lepszy hotel czy coś takiego.
Jeszcze raz? Aha. Co ty w ogóle opowiadasz, nie?
No było coś takiego.
Co ty opowiadasz teraz?
No. Nie jestem, ale nie jestem w stanie ci, nie,
Nie wiem, teraz Boxdel to już wymyślasz. Zaraz będę cię musiał wyzwać na kolejną galę. Nie, nie, tutaj...
ale były takie sytuacje, ja nie będę się z tobą sprzeczał w tym.
Teraz gadasz głupoty, ja tutaj nie będę mówił, ego faktycznie mi wystrzeliło i ja o tym często mówiłem i to jest normalne, dlatego też się nie dziwię Kacprowi, że w pewnym momencie, jak wiesz, nagle przyszła sława, to to ego poszło. Tylko pytanie, dlaczego wy tak uważacie, że to ego wystrzeliło? Dlatego, że wiesz, nie chciałem mieć za bardzo kontaktów z polskimi youtuberami, to jest prawda, ale to nie jest kwestia ego. Teraz wiesz, teraz już ego mam normalne, a dalej nie chcę się kolegować z większością polskich youtuberów. Dla widzów zawsze byłem spoko, tak uważam, ale faktycznie na polskich youtuberów patrzyłem trochę z góry.
No to właśnie to chciałem powiedzieć, że na przykład na tych wszystkich wydarzeniach, na tych eventach, wielu youtuberów, bo myśmy stary się, no od...
Ja ci powiem dlaczego, nie? Kiedyś był taki event, to chyba był ten krakowski, ale to były pierwsze edycje, co Stu z Rezigiuszem jeszcze organizowali, no nie?
Tak.
I ja właśnie na tym evencie, później był after party. I ja na tym evencie specjalnie gadałem z każdym youtuberem, żeby nikt nie uważał, że ja się mam za nie wiadomo kogo, no nie? Z każdym gadałem. I moim spajem takim lekkim była wtedy Mamiko i ona mi powiedziała na drugi dzień, że ci wszyscy youtuberzy, z którymi ja gadałem, śmiali się ze mnie, że zobacz, Wardęgi nikt nie lubi, bo chodzi od jednego youtubera do drugiego i stara się znaleźć jakichś przyjaciół. Więc wiesz, jeżeli ludzie w taki sposób to odbierali, to w pewnym momencie się odciąłem i wolałem już nie gadać z nikim, tylko ze swoją grupą, czyli z Wapniakiem.
A nie było czasem tak, że już od samego początku, mając świadomość, że jesteś tym top 1 na YouTubie i już gdzie była ta pierwsze spotkanie z jakimś twórcą, to już w tym momencie byłeś byłeś taki właśnie z wyjebanym ego kozakiem, który gdzieś tam już z góry było widać, że gdzieś tam bierzesz go z góry? Bo takie opowieści o Sylwestrze Wardędze z tamtych czasów słyszałem od praktycznie każdego znajomego z branży, nie?
Znaczy wiesz, ja zawsze miałem takie poczucie humoru trochę. Tak jak teraz tutaj też ci walnę jakąś szpilkę, no nie? Ego, nie ukrywam, było w pewnym momencie ostro, no wystrzeliło mi, miałem wybujałe ego. Teraz myślę jest zdrowsze, ale też uważam, że jest trochę ponad normę, ale uważam, że też twórca czasem musi mieć trochę takie, wiesz, delikatnie wybujałe, ale żeby to było zdrowe.
Stonowane i takie, które gdzieś tam...
Znaczy, bo ja to trochę łączę ego z pewnością siebie. Uważam, że człowiek ogólnie, czy nie twórca, czy twórca, czy człowiek powinien być pewny siebie. Ja na pewno mi nie można zarzucić pewności siebie, ale był taki moment, że ja na przykład, tak jak teraz gadam o każdym, nie? Teraz tutaj wspomniałem Evrona, wspomniałem jeszcze jakieś inne kanały, a kiedyś to bym właśnie, wiesz, specjalnie tak uważał, że nie ma co nawet o nich wspominać, że było coś ze mną nie tak, ale to uważam jest normalne, naturalne, że każdy przechodzi tą drogę, bo wiesz, jesteś sobie normalnym chłopakiem, dlatego też się Kacprowi nie dziwię, że w pewnym momencie mu tak wystrzeliło, ale uważam, że za bardzo. I fajnie, że teraz schodzi trochę z tego. Zaczepiają cię ludzie, wiesz, dostajesz pełno wiadomości i pochlebstw, to wiesz, odwala ci.
A nie czujesz nawrotu tego ego? Nawet w ostatnim filmie gdzieś tam powiedziałeś na końcu, że ten filmik będzie trochę słabszy, bo gdzieś tam już trochę mi wypierdala ego do góry.
Tak, tak. Nie, to właśnie jest po to, żeby nie wywalało do góry. Ale to nie chodzi o ego. Chodzi o to, że my jako twórcy przyzwyczajamy się do wyświetleń. Jeżeli ja będę miał ciągle po 900 tysięcy wyświetleń, to nagle jak sobie będę chciał o czymś nagrać i sobie pomyślę, nie, to nie jest temat, który zrobi 900 tysięcy wyświetleń i ja to zostawię. To jest na przykład przykład z Gargamelem. Gargamel wrzuca film raz na pół roku, bo on czeka, aż będzie na tyle mocna sprawa, że to znowu wstrząśnie internetem. A jestem przekonany, że wielokrotnie Gargamel by chciał nagrać coś o jakiejś sprawie mniej istotnej, która na przykład go interesuje i chciałby o tym powiedzieć. I właśnie
Jest uzależniony od wysokich viewsów i wie, że ta kontrowersja nie zbuduje takiego zainteresowania.
tak. Tak, i każdy youtuber to ma.
Nie?
I ja dlatego to jest też dla algorytmu dobre, że nie może być tak, że ja ciągle będę miał te, wiesz, 900 tysięcy, milion i specjalnie wrzuciłem relację z konferencji. I to też mi zrobiło teraz za dużo wyświetleń, ale właśnie teraz specjalnie jeszcze chcę wrzucić jeszcze słabszy materiał, typu, że robię sobie domową siłownię, żeby to zrobiło tak 300-400 tysięcy, bo wtedy właśnie jest fajna sinusoida i człowiek się tak nie przyzwyczai. A najgorzej jest właśnie, twórca się przyzwyczai, a ja wielokrotnie to w życiu miałem, na przykład z prankami tak było, nie? Wrzuciłeś psa pająka, no to teraz trzeba to przebić, a jak to przebić?
No właśnie i powiedz mi, czy zniszczyło cię to, tak?
I to zniszczyło mnie, nie? Bo ja nie potrafiłem się do tego oderwać, że a dobra, był pies pająk, a teraz wracam, będę siedział w tych liściach, żeby był kolejny prank.
Ale to miałeś jakieś takie stany, że na taką takiego turbodoła, że ty nie jesteś w stanie go przebić, wskoczyć nad tą poprzeczkę?
Nie, turbodoba to nie, ale wiesz, miałem jakiś plan, wydawał mi się super, już przyszedł do mnie kostium, zakładam ten kostium, mówię, nie, to nie zrobi aż 10 milionów wyświetleń, 20, zostawmy to i to wiesz. I przez to nagle zacząłem wrzucać pranki raz na pół roku, a dla algorytmu najważniejsze jest, żeby wrzucać regularnie. Najlepiej jest robić daily w ogóle. Byle co wrzucać, ale żeby codziennie.
A powiedz mi, to jest dla mnie informacja gdzieś tam main na temat ciebie, czy nie czujesz właśnie, czy czujesz, że wzrosła ci w jakiś sposób władza w polskim SOME właśnie przez to, że produkujesz taki gatunek kontentu, jaki produkujesz i robi to viewsy?